Pani poseł w trybie sprostowania? Ale to w tryb sprostowania nie wystarczy, żeby nazwisko padło.
Widocznie mnie nie zrozumiał, co...
Nie zrozumiał panią. Dobrze, proszę bardzo.
Tak zrozumiał. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja może nie rozumiem Państwa rozwiązań, ale pan poseł nie zrozumiał mnie i nie zrozumiał, o co pytałam. Bo ja pytałam, jakie środki będą przysługiwać i prosiłabym o odpowiedź pana posła wnioskodawcy, jakie środki będą osobie, której zajęto rachunek, przysługiwać, bo takie jak powództwo o zwolnienie od egzekucji, wniosek o umorzenie już dzisiaj w kodeksie funkcjonują, znaczy w przepisach funkcjonują. Natomiast tutaj jest jasny zapis dołożony przez państwa do tego artykułu, o którym mówimy, że przed przekazaniem zajętej wierzytelności komornikowi bank bezzwłocznie zawiadamia posiadacza rachunku w sposób określony w umowie rachunku o zablokowaniu środków wraz z informacją, że po upływie 3 dni od daty zawiadomienia zablokowane środki zostaną przekazane komornikowi. Czyli samo zawiadomienie niczego nie wstrzymuje i każdy środek, który zostanie przez posiadacza rachunku zastosowany, też niczego nie wstrzymuje, czyli nie mamy żadnego nowego rozwiązania. To też pytałam, czy w te 3 dni cokolwiek można zrobić, bo jak traktować też to słowo zawiadomienie, bo tam nie było od otrzymania zawiadomienia, tylko też bardzo niejasno, więc nie wiadomo, czy te środki nie zostaną już przekazane, jakby to w praktyce wyszło. Ale najważniejsze, nie wprowadzacie Państwo żadnego nowego środka i to w żaden sposób nic nie wstrzymuje, tylko 3 dni, że otrzymuje informację, czyli jakie... Ale to istnieją, to po co te odsunięcie o 3 dni?
Pani poseł, pani wykracza poza tryb sprostowania.
Czy to rozwiązuje? Zadałam konkretne pytanie panu posłowi i może jakby mi pan poseł wytłumaczył tak jak należy, a nie odnosił się do sfery politycznej, to bym zrozumiała.
Pani poseł.
Dziękuję bardzo.